Cześć, witam na kanale HODLerka. Dzisiejszy film będzie dotyczył głównie airdropów. Będzie mowa o EigenLayer i o sezonie drugim. Będzie mowa także o Aleo, ale i nie tylko. Zapraszam do filmu. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, umieszczam tam jedynie ważne informacje, dzięki czemu nie macie co chwilę niepotrzebnych powiadomień. A jeżeli chcesz zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, polecam giełdę Bybit. Wszystkie linki znajdują się pod filmem. Rozpocznijmy od razu od wydarzenia, które rozpoczęło się dziś, a zakończy się jutro. I C P Hub Polska organizuje wydarzenie w dniach piątego szóstego września, a więc od dziś do jutra w Warszawie, więc jeżeli macie blisko, warto wyskoczyć i ich poznać. Co możecie tam zastać? Chill room, masaże, strefa gamingowa, tańce. Oczywiście jest też hackathon, w którym jest dość spora pula nagród. Wejściówka jest za free. Link do rejestracji zostawiam Wam w opisie pod filmem. I przejdźmy teraz do tematu EigenLayer, ponieważ udostępnili oni informacje o sezonie drugim Stake Drop. Jak możemy poniżej przeczytać, w tym sezonie tokeny Eigen zostaną rozdzielone w trzech głównych kategoriach. Stakerzy i operatorzy, czyli osoby, które aktywnie stakeowały E T H lub Eigen podczas sezonu drugiego, partnerzy ekosystemu oraz członkowie społeczności, czyli ci, którzy wcześniej wspierali Eigen oraz projekty, które odgrywały kluczową rolę w wspieraniu EigenLayer. Claim tokenów rozpocznie się najpóźniej siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wystarczyło, aby stakeować albo E T H, albo Eigen podczas sezonu drugiego. I tu ważne, bezpośredni stakerzy mogą odebrać swoje tokeny za pośrednictwem tej strony, a użytkownicy L R T będą odbierać nagrody za pośrednictwem swoich projektów L R T. Data migawki to piętnastego sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego. I dla tych, którzy byli współtwórcami oprogramowania typu open source, czyli byli współpracownikami albo wspierali EigenLayer od samego początku, jest specjalna strona do weryfikacji tożsamości społecznej, na przykład poprzez Twitter. Tutaj mamy czas do jedenastego września, więc wtedy, kiedy to nagrywam, zostało sześć dni. I jeżeli jesteście osobą, która działała od początku na ich Discordzie i do tej pory wyróżniacie się właśnie na nim, pomagacie i tak dalej. Nie wiem, czy to są jakieś role, czy algorytm potwierdza zaangażowanie, ale tak czy siak sprawdźcie sobie tą stronę. Tutaj macie poniżej tabelkę, dla kogo przeznaczona jest ta część Eigen, także sobie na spokojnie przeczytajcie. I my teraz przejdźmy do innej krótkiej informacji. Token Matic przekształcił się w Pol Token czwartego września, a więc wczoraj. Na niektórych giełdach nie jest on jeszcze dostępny. Tutaj macie od nas artykuł na temat tego, co przyniesie migracja Matic do Pol. Link do bloga zostawiam Wam w opisie pod filmem. I na chwilę przejdźmy do części sponsorowanej od Coinex. Jak wiecie, na rynek polski weszła giełda Coinex. Swoją drogą istnieje ona od dwa tysiące osiemnastego roku.
Jeżeli macie ochotę przetestować giełdę, wiadomo, im więcej giełd, tym więcej możliwości, a także jest to jakiś rodzaj dywersyfikacji, jeśli trzymacie swoje środki na giełdzie. Warto również zerknąć na zakładkę z tokenem. Jeśli uważacie, że w swoim portfolio powinniście mieć chociaż jeden token giełdowy, to myślę, że warto zaznajomić się właśnie z tokenem C E T, czyli Coinex Token. Coinex Token jest to natywny token giełdy Coinex. Giełda przeznacza dwadzieścia procent dziennego dochodu z opłat transakcyjnych na odkup C E T, a te C E T zostaną spalone pod koniec każdego miesiąca kalendarzowego. Ten proces odkupu i spalania, jak możemy przeczytać, będzie kontynuowany, dopóki C E T nie zostanie zredukowany do zera. Myślę, że warto zaznajomić się z tym tematem. Link do rejestracji do giełdy Coinex znajduje się w opisie pod filmem. Zachęcam też do zapoznania się z ich polityką oraz tokenem C E T. Ok, i teraz czas na airdrop od Aleo. Jakiś czas temu pokazywałam Wam testnet Aleo, myślę, że większość z Was kojarzy. Aleo wczoraj wypuściło informację odnośnie swojego mainnetu oraz airdropa. Napisali oni, że odbyli udaną próbę generalną, a wczoraj wygenerowali blok Genesis dla sieci głównej. Powstał również obszerny artykuł odnośnie airdropa. Kwalifikujemy się na odbiór tokenów, jeżeli braliśmy udział oraz zdobywaliśmy nagrody w jakimkolwiek z poniższych programów. I tutaj muszę przesunąć trochę niżej. I tutaj macie listę, jest to między innymi testnet drugi, testnet trzeci, testnet beta czy Enigma. Opłaty sieciowe za transakcje i wdrożenia będą uiszczane za pomocą tokenów Aleo i poniżej mamy przedstawiony odbiór tokenów krok po kroku. Od razu zaznaczam, że na moment nagrywania tego filmu nie jest jeszcze dostępny checker. Jak tylko on się pojawi, wrzucę Wam link na Telegram. I niestety, jeżeli przerzucimy sobie troszeczkę niżej, to zobaczymy, że K Y C jest tutaj potrzebne do odbioru tokenów. Niestety te K Y C nie jest takie proste, będzie trzeba przesłać dokument tożsamości ze zdjęciem, dostarczyć dokument potwierdzający adres, na przykład rachunek za media i na koniec trzeba będzie wykonać selfie na żywo. Tutaj też poniżej możemy przeczytać, że mamy blokady. Mam nadzieję, że coś tutaj źle rozumiem, ale mowa jest tu o rocznej blokadzie, choć wyżej przeczytamy, że okres blokady zależy od kategorii, także nie nastawiałabym się, że będziemy musieli wszyscy czekać rok na swoje tokeny, no ale zobaczymy, jak to z tym będzie. E, ok, na razie to wszystko odnośnie Aleo. Cały czas czekamy na checker. Przypominam, że wrzucę go na Telegram, jeżeli będzie dostępny. E, ogólnie odważnie, myślę, wyszli akurat w takim momencie rynkowym. Raczej większość projektów czeka na lepsze czasy, no ale być może na dobre im to wyjdzie. E, na koniec zostawiam Wam, słuchajcie, wpis z Xa, w którym znajdziecie małe uzupełnienie do airdropa od Soneium. Ok, na dzisiaj to wszystko. Zaczyna się coś dziać na rynku, oby i cena ruszyła się w pozytywnym kierunku. Do zobaczenia we wtorek.